Aut, w sensie tych najtańszych. Wiesz, gdzie one są? Na farmie.
Wiem.
Ty mi przeszkadzasz znowu. Janusz, przecież ja
Kurde, spadłem, zabiję się.
Fajnie.
W ogóle kto w serwerach RPG licznik zdrowia? Co to jest? Trzeba być serio upośledzony.
Adam stwierdza upośledzenie.
Okej.
Okej.
Ciekawe, jakie auto będę mógł kupić.
Co kurwa se kupisz? Kurwa perenniala.
Kłada mogę kupić. O kurde, to są auta za milion. O, chyba was Jan Paweł II opuścił.
No opuścił nas.
Jest.
Cała Polska znów
Razem w sobotę do
Jeżeli najtańsze auta są po milion, gdzie zarabia się z 1500, to no.
To jest tam przy domkach, jak się jedzie na to, na Divimor. Tam jest jeszcze salon. Ten są najtańszy.
Nie jest jeszcze salon, ja robię rekonekta, bo to sensu nie ma. Wbiłem na jakiś najdroższy chyba salon XD i się dziwię.
Ja popierdalam koszarką na farmę, znaczy na tartak.
O Boże! Typy piszą, kadeci, w sensie wczoraj wyszedł spoko serwerek, typowo wiejski z akcentami miejskimi. Jaki Vilage RPG. Dużo osób gra jak na wczorajsze otwarcie, prawie 12 osób, a tam 10. Wczoraj też było dużo, zarobki nie są takie duże jak na Astromik. Samochody są do 850 tysięcy. To nieźle.
Szczerze powiem tak, z perspektywy gracza to Astromik jest lepszy od tego. Dlaczego? Bo kurwa nie ma czegoś takiego, wiesz, że na przykład są małe zarobki, a kurwa na takie wolne auto wydasz, nie wiem, tam z parę milionów.
No, Huntleyem, żeby w ogóle się powozić, to musisz mieć tam milion.
Więc lepszy jest kurwa Astromik. Tylko dzisiaj jest przerwa techniczna, bo tak i chuj.
Przerwa techniczna trwająca 100 tysięcy minut. 100 tysięcy godzin. Weź mi dorzuć hajsu. Ile ty masz hajsu?
$0.
Tu auta się zaczynają od 110 tysięcy.
PW1 pożycz 7K. Kupię nawet nam najtańsze auto, czyli Pereniala.
Perkowus XD.
Zakup. Kurde no. O, zakupiłeś swój pojazd. Mam auto. No. Na Astromiku masz już po 1000 aut, nie? A tu masz auto, a tu masz 49 aut, nie?
Ale na Astromiku jest coś takiego, że nawet a jeśli kupisz gówno, to możesz je zawsze ulepszyć, a tu nie widzę nic.
To nie jest.
Ja tu widzę kurwa no, ale są...
Tu masz takie dwa. Ej, gdzie ty jesteś? Podjadę po ciebie.
Widzę cię przed przechą. W ogóle chyba goście nawet blipsów nie umieją naprawić, bo widzimy, że mapa nie działa.
Życie, by uratować tysiące żydowskich dzieci zamkniętych w getcie. W 1962 roku doszło do niesprawiedliwej wśród
Ty, jak na perenia. Nie wyjdziesz z auta. Nie wyjdziesz z traktorka.
A udowodnić ci, że wyjdę?
No dobra. Ty ten perenial 70 na godzinę się. LOB. Widzimy, że ktoś jest tu upośledzony, bo blipsy stoją w miejscu.
No bo wiesz, było player by blips pysa, no to muszą wyłączyć. Bo się boją. W ogóle teraz robię Titanica.
Gdzie ty jesteś?
Titanica robię.
Gdzie?
To mayday, gul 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 gul, kosiarka w wodzie, gul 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 gul.
<laughs> Radiowóz w wodzie, au, gul, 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 gul. <laughs> A widzę.
Okej, już wyszedłem z kosiarki.
Gdzie jesteś? Podjadę po ciebie.
Przed urzędem. Ty, widzę perkowóz! Hej, Perek! Stój tym perymentalem.
Ty! Nie dotknąłem cię, a mi auto rozwaliłeś, zoba.
Co to jest za gówno? Czemu ty kupiłeś to? Teksturę jakąś. Chyba papier jebany.
Daj mi pieniądze XD.
W walce ze skutkami nadwagi. Nie w taki sposób.
Dawaj wszystko, co masz. No.
Okej.
Stój, bo tu coś niby jest.
Illinois przynosi Grzegorz Jasiński.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Grzegorzu. Nie chodzi o to, by ją pić.
Informacje o pojeździe.
Informacja w ogóle nie dotyczy ziaren kawy, ale odpadów z procesu ich produkcji, tego co pozostaje po ich łuskaniu.
XD.
Do tej pory producenci traktują to jako odpady.
Co?
No zobacz sobie, wjechałem w tego blipa i zobacz, co się ukazuje.
Amerykańscy dietetycy postanowili sprawdzić, czy nie mogłoby się to do czegoś przydać. I okazało się, że wyciąg z tego miąższu zawiera substancje, które mogą
Mam benzynę w tym.
W ogóleśmy się nie domyślili, naprawdę.
łagodzić procesy zapalne w tkance tłuszczowej i zmniejszać objawy cukrzycy u myszy. Prawdopodobnie odpowiadają za to dwie substancje z grupy przeciwutleniających fenoli, kwas protokatechowy i kwas galusowy.
Po jakie ceny? 500 000 ZMK. Ej, nie mogę teraz z tego wyjechać.
Prace będą kontynuowane. Wydaje się, że można upiec dwie pieczenie przy jednym ogniu, ograniczyć ryzyko chorób i wykorzystać część z
Pomogę ci, pomogę ci.
Nic nie mogę zrobić.
tego, co do tej pory było traktowane jako odpady. A rocznie powstaje ich na świecie ponad 1 100 000 ton.
A naukowcy nie zabraniają nam natomiast wypić
Ja.
Kurw.
o tej porze drugiej filiżanki kawy.
O.
Zdecydowanie nie.
Mogłeś mi dodać klucze do niego przynajmniej.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Na prognozę pogody zaprasza sponsor. Producent leku na ból gardła.
No ty kurwo jebana, kurwa, w tym premierze jebanym.
Kaskosept.
Dobra, Adam, ocena serwera na koniec.
Rodzinnej firmy JBB Bałdyga, producent parówek Polanki. Sponsorem prognozy pogody jest producent materacy Fabryka Dobrych Materacy www.fdm.pl.
No tam dostał raka, dobra. Ocena serwera to jest...
2 na 10.
Nie, nie bądź śmieszny, 4 na 10.
Ja nie wiem, nie byłem na tym serwerze.
A tak naprawdę to jest 2,5. 2,5 i bo... Kurwa, remiza z innego serwera. Już kurwa widzę nawet polską podmiankę, która się buguje, kurwa, jak dziwka przy rurze, kurwa, interiory z quality. Co jeszcze? 49 aut max. Rozumiem, że to jest dopiero start serwera, ale kurwa na naszym to było max 100, bo kurwa, no załóżmy, gracz kupi te 49 aut, kurwa, i co będzie robił? Nic nie będzie robił, kurwa, bo wy tu nic nie macie. Jedynie, kurwa, gdzie macie to pracę, kurwa, czekajcie, pracę, kurwa, już otwieram mapę, pracę kosiarki, jakąś pracę tutaj, no i trzy prace słabiutko jak na serwer. Więc nie polecam. Nie polecam serwera. Tak samo jak Expensiva. I chciałem tylko powiedzieć, chuj wam na maskę, ściągajcie opaskę. Z Expensiva Life, wy kurwy jebane. Hello Benz.